Ja wolałem to, to jeszcze na zbieranie tych skarbów
Kasia, jesteś sobie szczakiem?
Mhm.
Tak? Chodziłaś do dwójki w Krakowie?
Aha.
Jest godzina
Łyp, łyp!
Święta są zajebiste.
druga w nocy. Pozdrawiam. Gonciarz. Kowala.
Więc nastał czas, że muszę opuścić swój dom. Dziwnie tak. Wziąłem złą rękę.
Święta w swoim...
Myślę, że w życiu człowieka, który się wyprowadza za granicę, jest tak, że <clears throat> narażasz swoje życie na miejscu, na takie napięcie, osłabiasz więzi ze znajomymi, z przyjaciółmi, z rodziną, a w zamian za to budujesz sobie nową rzeczywistość gdzieś indziej, ale często masz takie poczucie, że ta rzeczywistość zbudowana gdzieś indziej jest, jest fikcją, że to nie jest prawda, tylko to jest gdzieś, że to jest takie udawane, niepełne. I taka jest dla mnie ta Japonia teraz dzisiaj, jak o niej myślę. Jakby życie w Polsce trochę osłabło dla mnie. Czuję się dalszy od wszystkiego tutaj, a jednocześnie bliższy czemuś, co nie jest do końca moje i może mnie nawet tak nie chcieć w ogóle. Więc to jest taki moment, w którym czujesz, że coś się w tobie dzieje emocjonalnie. Nie jest ani dobre, ani złe, tylko jest ciekawe, jest przeżyciem. Czujesz się, że żyjesz. Zabawna ciekawostka jest taka, że u mnie w mieszkaniu w Krakowie nie ma internetu.
Czekajcie.
Zabawne, nie? Człowiek z internetu nie ma internetu w domu. Wszystkie odcinki z Krakowa wrzucone były przez telefon. Hm. Nowy film?
Nowy film.
Kasia jest teraz wielką już gwiazdą. Kupowaliśmy różnych rzeczy, nie?
Trzeba transfery porobić w fantazy.
Chociaż że tu w Krakowie to jest połowa wszystkiego, co mamy, bo w Warszawie mamy główne składowisko.
Trochę, trochę, ale to wszystko w Warszawie zostało, co?
No, no.
Najgorzej z tymi nagrodami, nie wiadomo, co zrobić w sumie.
Dobra.
Wszystko
Jeśli jest ktoś z Wrocławia, to zapraszam do siłowania się na łapę.
Śmieszne to jest, jak to się odwraca.
Z chęcią się zmierzę.
Zawsze się cieszyłem na wyjeżdżanie z Krakowa i wyjeżdżanie z domu, bo to oznaczało e, no, wyjazd na wakacje, czy jakiś tam urlop, coś tam. A teraz jest odwrotnie. Teraz czuję się, jakby taki mój czas się skończył. W drugą stronę kompletnie. Dziwne uczucie bardzo.
Ja muszę regulować głośność, bo kurwa mać. Nie potrafię jebanej muzyki wpasować do filmu. Nie chcę nikogo pobudzić.
Tak się właśnie zastanawiam, która warstwa jest prawdą. To życie w Japonii, czy to jest prawdziwe życie, czy to życie tutaj to jest prawdziwe?
Podgłośnijcie sobie film. Jakby wam nie pasowało.
Czuję się bardzo rozsmarowany na wielkiej kromce chleba.
Tak zwana pajda Krzysia. Pajda chleba. Cóż, to miało być pewnie wzruszające. Po części rozumiem Krzysztofa, ponieważ ja niedawno też się wyprowadziłem i też... A nieważne zresztą.
Okej. Cholery, dzień świstaka. Jakby Intercity miało jakieś punkty lojalnościowe, to byśmy mieli e, ten frequent traveler. Dojeździliśmy się po Polsce przez ostatnie dwa miesiące jak dziki osioł. Hej, hej. Jak dziki osioł. Kasia, jak dziki osioł?
Co? Tak, może. Nie wiem, o co ci chodzi.
Lul.
Ta Kasia to jest taka urocza normalnie. Jak ona coś powie, to jest zawsze takie, takie słodkie.
No.
Takie normalnie, no. No patrzcie, no to... No patrzcie jaka. <laughs> No patrz.
Przestań tutaj.
No powiedz coś słodkiego.
Cukierki.
Oj, głupie.
Już się trochę uspokoiłem. No wzruszyłem się, jak się z rodzicami żegnałem. Rodzice też się wzruszyli.
Cukierki.
Tacy już jesteśmy w rodzinie, że się wzruszamy. Ja się w ogóle często wzruszam. Tak na filmach na przykład zawsze się wzruszam. Zawsze mi jest wstyd przed Kasią.
Co?
E, nic.
Lul. Luli Guzman.
What?
Lion King or something?
What did you ask?
What's the first movie you got emotional over? Spierdalaj.
First one I remember is uh, uh, Lion King.
Lion King.
Everybody cried at Lion King.
I didn't.
You did? Mm-mm. You're a monster.
Yeah.
Wydaje mi się, że w ogóle łatwo jest mnie wzruszyć. Wzruszają mnie rzeczy piękne i dobre. I wzrusza mnie doskonałość, wzrusza mnie rozmach. Różne rzeczy, no. Różne koncepcje i idee. Wzruszają mnie koncepcje.
Moja knaga to by go wzruszyła. I przy okazji przyćmiła.
No dobrze, więc jesteśmy z powrotem. Ostatnie, bo lecimy w niedzielę, więc ostatnich kilka dni jeszcze w Warszawie, spotkania, biznesy, takie sprawy. A dzisiaj wieczorem idziemy na kolację na święto Dziękczynienia, bo no bo Kasia ma amerykański paszport, więc jesteśmy zobligowani. Dlatego kupiliśmy brukselki, bo Kasia się zobowiązała, że przyniesie brukselki i żurawinę na e, taki, jak to się nazywa? Pot, pot, potluck?
Potluck. Mhm.
Luck as in szczęście?
Tak.
Potluck. Okej, to potem zobaczycie. Dzisiaj mam taki dzień tęsknoty.
Pajac.
Czuję, że mi tęskno do różnych miejsc, w których mnie nie ma. Do Krakowa mi tęskno, do rodziców i do przyjaciół moich. Tak się, kurczę, złożyło akurat, że bardzo dużej części moich najbliższych znajomych teraz nie ma w Krakowie w ogóle.
U, kasa w rogu prawym górnym.
I tak, takie dziwne jest uczucie trochę, że tak jakby mój Kraków już trochę przestawał istnieć powoli. Może to jest bardzo dramatycznie powiedziane, ale ten stan Krakowa, który ja zostawiłem jako swój, no cóż, mogę już go nigdy jakby nie zobaczyć, nie zastać i to jest smutne, że tak czujesz, że coś za coś, nie? Mieszkasz sobie w tej Japonii, a w jednym, w międzyczasie tracisz rzeczy, które są tutaj.
Charge of finishing off the last bunch.
Seksowny Gonciarz.
Siemaneczko, witamy w programie Gotuj z Kasiolem. Co dzisiaj gotujesz, Kasiol?
Brukselki.
<laughs>
Gączak. Lul. Gączak dziewięćdziesiąt osiem. Zapytaj beczkę nadchodzi.
Yeah, I think they're done.
Mm. Ładnie pachnie.
To jest w ogóle fajne, że jak my mieszkamy w Japonii, a sami jesteśmy zderzeniem kultury polskiej i amerykańskiej, w sensie my jako duet, to możemy świętować święta polskie, święta amerykańskie i święta japońskie. Więc mamy trzy razy więcej okazji, żeby świętować. Puszka to jest w ogóle prezent od widzów. Dostaliśmy tyle strasznie fajnych rzeczy przez ostatnie dwa miesiące. Właśnie, bo teraz jest dziękczynienie, to w ogóle jest klimat na bycie wdzięcznym. Idziemy na przyjęcie.
Będziesz to pił?
Kurde, jakie to klimatyczne zakamarki Warszawy. W ogóle nie znam Warszawy od strony Starówki.
Starego miasta. Uuu.
No i tyle tego. Nie chciałem tam kręcić za dużo, no bo prywatne sprawy. Święto Dziękczynienia, piękna sprawa, naprawdę. To już trzeci rok, kiedy świętuję Dzień Dziękczynienia. Bardzo mi się podoba idea tego. To jest dzień, w którym myślisz sobie o tym, za co jesteś wdzięczny. Ja jak zadałem sobie w tym roku to pytanie, za co jestem najbardziej wdzięczny, to pomyślałem, że chyba najbardziej e, jestem wdzięczny tym wszystkim ludziom, którzy nam pomogli tutaj w Polsce przez te dwa miesiące. Spotkaliśmy się z tak niesamowitą ilością dobra ze strony znajomych, dalszych znajomych, albo krewnych znajomych, albo w ogóle e, osób, które nie miały żadnego powodu nam pomagać i poświęciły nam swój czas, poświęciły nam swoją pracę i pomogły e, na wiele bardzo różnych sposobów.
Hmm.
I jest dla mnie zaszczytem, że te rzeczy, które ja robię, e, spotykają się z takimi reakcjami i tak e, powodują, że ludzie też mają ochotę, znaczy i powodują, że ludzie mają ochotę jakoś coś dla mnie zrobić po prostu takiego miłego, bo oglądają te rzeczy. Jest to dla mnie wzruszające naprawdę. Jak widzicie, dzisiaj taki bardzo emocjonalny dzień. Ze skrajności w skrajność. No i dobrze. Dzisiaj naprawdę czuję, że jestem człowiekiem.
Bardzo ładnie, Krzysiu.